Witajcie w piątym odcinku drugiego sezonu Rowerów moich widzów. Od razu przechodzimy do oglądania, tylko jedna prośba. Zasubskrybujcie mój drugi kanał, link do kanału macie w opisie oraz w przypiętym komentarzu oraz wbicie na mojego Instagrama. Jego nazwa to po prostu Gdzie Taniej. Tam dodaję fajne zdjęcia, a teraz jedziemy z tym odcinkiem. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Igor i Igor, pozdrowienia lecą do ciebie. Igor mówi, że ogląda mnie już od dłuższego czasu, a niedawno zrobił on fajny nowy zakup, mianowicie chodzi o jego nowego Gianta ze specyfikacją skok 110 w przednim amortyzatorze, hamulce hydrauliczne tarczowe, kolor zielono-niebiesko-czarny, koła 29-calowe, cena 2900 zł, ale on go kupił za 2700. Rama oczywiście aluminiowa, dźwignia hamulca Shimano Acera M390, przerzutka przednia również Shimano, opony od Kendy. Igor z tego roweru jest bardzo zadowolony, dopiero co go kupił, a w pierwszy dzień przejechał 60 km. Za tą cenę naprawdę według niego warto. Jeździ się bardzo dobrze, koła zbierają fajnie piach, kamienie, żwir i tak dalej, a jeżeli chodzi o zdjęcia, nie jest on profesjonalistą, ale starał się dobrze wypaść. Na koniec pozdrawia wszystkich widzów, także to jest miły akcent z twojej strony. Ocena 7,7 na 10. Kolejną osobą tego zestawienia jest Miłosz. Miłosz, piąteczka. Miłosz zakupił Rometa Ramblera, trójkę, rocznik 2016, koła 27,5 cala, przerzutka tył Shimano Alivio M4000, przerzutka przód Acera 3000, hamulce tarczowe hydrauliczne, 160 mm, przód i tył. Amortyzator to SR Suntour XCM o skoku 100 mm. Jeździ się na nim bardzo, bardzo dobrze. Precyzyjnie zmienia przełożenia, jest bardzo zadowolony z zakupu. Cena za ten rower to 2650 zł, tyle przynajmniej Miłosz za niego zapłacił. Troszeczkę mało zdjęć, 4 zdjęcia, a 5 to absolutne minimum, żeby mieć dobrą ocenę. Ode mnie ocena 6,5 na 10. Kolejną osobą tego zestawienia jest Filip. Filip, pozdrowienia dla Ciebie. Filip chce zaprezentować jego oczko w głowie. Jest to Cross z 2018 roku. Zakupiony został za 8000 zł. Posiada on dwa amortyzatory powietrzne firmy RockShox. Przedni to RockShox Recon. Posiada on regulację kompresji oraz regulację dobicia. Amortyzator ma 130 mm skoku i pracuje on bardzo, bardzo dobrze. Tylni amortyzator to RockShox Monarch R, który posiada regulację dobicia. Bardzo dobrze sprawuje się według Filipa na nierównościach. Rower posiada napęd serii Shimano Deore, w którego skład wchodzi tylna przerzutka, która ma 10 przełożeń i posiada tak zwane sprzęgło. Przednia przerzutka to też Shimano, posiada ona dwa przełożenia. Korby także Shimano Deore. Obręcze o szerokości 27,5 cala. Piasty to również te z zestawu Shimano. Oponki tutaj macie o szerokości 2,6, kierownica oraz mostek Crossa. Hamulce, jeżeli Was to jeszcze ciekawi, to Shimano M395, hydrauliczne. W połączeniu z tarczami tego producenta śmigają bardzo fajnie. Na rowerze jeździ się podobno świetnie, ten rower użytkowany jest do skakania, czy też do zjazdów, do tak zwanego downhillu.
Filip, bardzo dobry opis, bardzo dobre zdjęcia. Ocena 9,8 na 10. Kolejnym rowerem będzie rower Wiktora. Wiktor, pozdrowienia. Wiktor chciałby nam przedstawić ten samiutki rower, tylko rok starszy. Praktycznie mało co tutaj się różni względem poprzednika, no ale posłuchajcie. Rower ten ma od niedawna, póki co sprawuje się bardzo dobrze. Jest z niego bardzo zadowolony. Ma on hydrauliczne hamulce powietrzne, damper i amortyzator od RockShoxa o skoku 130 mm. Ten rower niedawno miał przegląd i jak wspomina Wiktor, tym rowerem jemu również śmiga się bardzo dobrze. Nie może on się doczekać, gdy zabierze go w góry. Przełożeń mamy tutaj 2 razy 11. Jedna zębatka w sklepie została dołożona, także tutaj taka różnica względem poprzednika. Rower szybko nabiera dużych prędkości mimo swoich oponek. Fajnie można ścinać zakręty, bo rower bardzo dobrze się prowadzi dzięki swojemu krótkiemu mostku. Rower jest obecnie full seryjny, nic w nim nie było wymieniane. Waży on 14,5 kg. Hamulce według Wiktora idealne. Rower ten kosztował z kolei 6,5 tysiąca złotych, czyli względem poprzednika 1500 zł taniej. Wiktor jeszcze tutaj ma do Was pytanie, czyli do moich widzów. Czy polecacie mu, żeby zamontował sobie on licznik do tego rowera? Dokładniej spytał on o licznik Cat A CC MC200W. Być może ktoś zna, liczy na odpowiedzi, a ode mnie ocena 8 na 10. Następną osobą, która nadesłała, jest Wojtek, ale wysłał on zdjęcia w imieniu Dominika, któremu nie udało się wysłać maila. Także do obu Was lecą pozdrowienia. Rower Dominika to BMX. Jest to rower wyczynowy, więc często się coś psuje. Rama Sabrosa Trio 2014. Zdjęte są hamulce. Widelec Haro 140 zł. Zębatka przód Akademii Pro chyba około 50 zł. Za gripy dano tutaj 50 zł. Piasta tył kosztowała 300 zł, a całe koło bez opony 400. Opona z tyłu Kenda 20 razy 2,3 kosztowała ona około 50 zł. Kierownica nie pamiętam modelu, ale kupił używaną za 50 zł. Pedały Dartmoora 50 zł, Pegi 60. Także możecie sobie obliczyć, ile ten rower mniej więcej kosztował. Do tego dodam, że jeszcze kupił on spray za 100 zł, którym pomalował sobie rower. Ogólnie rowerem jeździ się wygodnie na krótkie dystanse. Mowa tutaj o 5-10 km. Najwięcej zrobił nim 25 kilosów, ale potem plecy go bardzo bolały. Za te zdjęcia ode mnie ocena 9,5 na 10. Kolejna osoba to Dawid z jego crossem Hexagonem 3.0 2018. Pozdrowienia dla Ciebie. Rower zakupiony 4 miesiące temu. Wyposażony jest w mechaniczne hamulce tarczowe, aluminiowa rama, przerzutki przednie i tylne Shimano, amortyzator bardzo dobrze działa. Rower bardzo dobrze sobie radzi w terenie, jest z niego bardzo zadowolony. Opis trochę króciutki, ocena 8 na 10. Kolejną osobą jest Kamil. Kamil, pozdrowienia dla Ciebie. Kamil niestety nie wysłał nam opisu, ale stwierdziłem, że wstawię jego rower. Wygląda on dosyć fajnie. Niemniej oceny tutaj nie będę nadawał, ponieważ zabrakło tutaj opisu, także nie spełniłeś wymagań. No i jedziemy sobie z kolejną osobą.
Następną osobą jest Kacper. Kacper, pozdrowienia. Rower Kacpra to od Between Rock Rider 720S. Ma go on od lutego 2017 roku i przejechał nim 2000 km. Rower głównie używany do jazdy po leśnych trasach, czasem do stuntu. Świetnie się nim jeździ i skacze. Cena roweru to 5000 zł. Jeżeli chodzi o specyfikację, to macie tutaj koła 27,5 calowe, damper X-Fusion E1, amortyzator RockShox XC32 TK Solo R, hamulce Avid DB1 160 mm, kierownica Between Comp, kaseta SRAM PG 1030, 10 przełożeń, waga 13,7 kg. Ocena 8,8 na 10 ode mnie. Kolejna osoba to Grzesiek. Grzesiek, pozdrowienia. Grzegorz chciałby przedstawić nam swój rower i jest to Scott. Zakupiony na początku 2017 roku za kwotę 2300 zł. Przeszedł on lekki tuning, a mianowicie zmienione zostały oponki na takie z myślą o stancie. Mają one zatem swoje wady i zalety. Podczas skakania ze schodów czy dropów lądowanie jest bardziej miękkie, ale wadą jest to, że są one troszeczkę cięższe. Zakupione zostały również nowe pedały marki Dartmoor. Posiadają one zwykłe piny, dzięki czemu podeszwa trzyma się bardzo dobrze pedała. Została wymieniona również tylna tarcza, jest to teraz 160 mm. Tutaj Grzesiek chciałby pozdrowić swojego kolegę Kubę, Marka i Sławka, ponieważ są to jego koledzy, z którymi jeździ. Także chłopaki, ode mnie pozdrowienia, a tobie, Grzegorz, daję ocenę 7,6 na 10. Następną osobą jest Kasper. Kasper, pozdrowienia. Przedstawia on nam swój rower marki Dartmoor kupiony pod koniec 2015 roku. Zapłacono za niego 2200 zł. Na rowerze jeździ się podobno świetnie, lecz z powodu rozwalonej korby musiał zaprzestać jazdy. Służył on głównie do jazdy ekstremalnej, jak i innych wyczynów. Został złożony głównie z części Shimano oraz Dartmoora. To tyle z opisu, to tyle zdjęć. Ocena 7 na 10. Następna osoba to Michał. Michał, pozdrowienia. Michał wysłał nam Betwina Rockridera 540. Rower zakupiony 2-3 miesiące temu za kwotę 1700 zł. Pierwsze dni na rowerze przejechał około 100 km. Poleca on go każdemu. Przerzutki przód, tył, manetki oraz korba od Shimano, amortyzator SR Suntour, hamulce, jakieś no-name tarczówki. Tutaj Michał chce pomóc i przekazać Wam prosty tip. Kupując rower w Decathlonie tuż po zakupie należy bezzwłocznie sprawdzić po raz drugi rower, ponieważ z jego doświadczenia oraz jego znajomych, że często serwisanci lub osoby przygotowujące rower składają je niepoprawnie. Bardzo wielkie dzięki za radę. Ocena 8,1 na 10. Następną osobą jest Placek. Placek, pozdrowienia. Placek chciałby nam przedstawić rower jego babci. Niemniej czasem na tym rowerze również jeździ jego tata. Najczęściej rowerem tym jeździ się do lasu lub na jakieś proste wędrówki. Rower ten nie jest zbyt przyjazny, ponieważ podczas jazdy po 5 km można się nieźle zmęczyć. Jak widzicie, rower wyposażony jest w bagażnik, jest on koloru fioletowego, wyprodukowała go firma Romet. Koła 26-calowe, ma lampę z przodu oraz odblaski. No i jak obiecałem, każdy rower pojawi się w odcinku. Nie ma to znaczenia, czy jest on bardzo, bardzo stary, czy bardzo, bardzo nowy. Każdy ma prawo do oceny. Placek pozdrawia jeszcze swoją babcię i jego świętej pamięci chomika. Także to na tyle. Ode mnie ocena 4,3 na 10.
No i kolejną osobą tego zestawienia jest Kenny. Kenny, pozdrowienia. Kenny wysłał na swój rower, jest to Cross Black Edition. Obręcze od Crossa, opony Continental, dokładniej Race King 2.2, tył Continental, tak samo X King 2.2, kierownica mostek Kapsel, również od Crossa, korki od Dartmoora fioletowe. Przejdźmy sobie jeszcze do amortyzatora, jest to Shimano XC, sprężyna została tutaj zmieniona ze zwykłej stalowej na powietrzną. Rower kupiony w lipcu 2017 roku, bardzo fajnie się na nim jeździ. W rowerze dużo było wymieniane i jeszcze będzie więcej. W przyszłości planowana jest wymiana na Dartmoora Horneta z 2016 roku. Ode mnie ocena 5,8 na 10. No i to wszystko w tym odcinku. Jeżeli odcinek podobał Wam się, wpadnijcie na mojego Instagrama oraz zasubskrybujcie mój kanał na YouTubie. Wbijcie również na mój drugi kanał, linka macie w opisie i w komentarzu. A tymczasem ja żegnam się z Wami, do usłyszenia, cześć!